Odsłaniamy rakietę przebraną za samochód sportowy. Musisz to zobaczyć, jeśli kochasz szaloną moc. Oto G T trzy R S w zimnych, twardych liczbach. Serce: wolnosący czterolitrowy silnik typu bokser. Moc: pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych ryczących do dziewięć tysięcy obrotów na minutę, od zera do stu kilometrów na godzinę w zaledwie trzy przecinek dwie sekundy. Prędkość maksymalna trzysta dwanaście kilometrów na godzinę. Waga około tysiąc czterysta trzydzieści kilogramów. Boleśnie lekki jak na moc, którą przenosi. Cena fabryczna w Polsce około jeden trzysta trzydzieści jeden tysięcy P L N. A to jeszcze przed opcjami, które mogą wywindować ją znacznie wyżej, niczym bilet na koncert ulubionej gwiazdy. Masywne aerodynamiczne elementy z włókna węglowego, ceramiczne hamulce, regulowane zawieszenie dostrojone do czasów okrążeń. Ciekawostka. Części wnętrza są odchudzone dla oszczędności wagi. Tu liczy się osiągi, potem komfort, jak w dobrym polskim schronisku górskim. Chcesz więcej szalonych statystyk samochodowych? Kliknij obserwuj i zapnij pasy, bo będzie się działo.